Chwila. A gdzie mój pędzel do różu? Dziwne. Trudno, wezmę inny.
Amelka, idziesz z nami się opalać?
Tak, już.
Tylko się pospiesz, zaraz będzie idealny czas na opalanie.
Gdzie moje okulary? Na pewno położyłam je tu. Ach, dobra, wezmę inne.
Amelka, a jakaś czapka? Głowa ci spłonie.
Tak, zaraz przyniosę. Gdzie jest mój kapelusz? Nie ma go tu? Tu też nie. Mam tego dosyć. Gdzie znikają wszystkie moje rzeczy? I klapki zniknęły? Zdecydowanie coś jest nie tak.
Łap! Ach. Łap! Amelka, ty co, masz płetwy? Czy co, jakaś nowa moda?
Nie, ktoś po prostu kradnie moje rzeczy. Przyznajcie się, to wy?
Ja nie dotykam twoich rzeczy.
To gdzie jest mój pędzel, okulary i klapki?
Amelka, naprawdę myślisz, że tego potrzebujemy?
Wiem, że lubicie się bawić moim kosztem.
Zapytaj Ginny o swoje rzeczy. No, a nie od razu rzucasz się na nas. Ginny bardziej potrzebuje twoich rzeczy.
No dobra.
Zawsze zrzucają winę na nas. Aha, jesteśmy prawie aniołami, a zawsze się nam dostaje. Łap to! O kurczę, chyba złamałem gałąź. Zapomnij o tym, zwalimy na kogoś innego, jak zapytają.
Ginny, nie widziałaś mojego kapelusza, pędzelka i okularów?
Nie, a co?
Moje rzeczy zniknęły, nie mam pojęcia, gdzie są.
A ja co mam z tym wspólnego? Spytaj chłopców.
Po co chłopcom mój kapelusz i okulary?
No a po co mi? Mam swoje, widzisz?
Więc kto je wziął?
Amelka, po prostu pilnuj swoich rzeczy i przestań obwiniać wszystkich.
Wszystko jasne. Któryś z ziomków kłamie, ktoś zabrał moje rzeczy, ale kto? Muszę się dowiedzieć i ich ukarać. Mam pomysł. Podążę za nimi przez kamery i dowiem się, kto kradnie moje rzeczy. Ale muszę się gdzieś ukryć. Kamera nie przesyła sygnału na dużą odległość, więc trzeba się gdzieś ukryć w domu. Właśnie, sekretny pokój.
Amelka, a ty dokąd się wybierasz?
Jadę do babci.
Nic mi nie mówiłaś.
Oj, zapomniałam cię uprzedzić.
<laughs> A co, zamierzasz jechać w tych płetwach?
Nie martw się, mam mnóstwo innych butów. Założę je, zanim ktoś mi je również ukradnie.
Amelka, uspokój się, nikt z nas nie ukradł twoich rzeczy.
Tak, prawdopodobnie wyparowały od ciepła.
To w sumie możliwe. Tak.
Tak, dobrze. Muszę już iść. I nie zapominajcie, wszystkie sekrety wyjdą na jaw.
Wygląda na to, że Amelka jest na nas naprawdę zła.
Niech się wścieka jak chce, ja nie jestem niczemu winien. Ja też.
Świetnie, zostali w domu.
Jak myślicie, gdzie są rzeczy Amelki?
Dobra robota, Ginny, zadajesz właściwe pytania.
A skąd mam wiedzieć, gdzie są jej rzeczy? Nie potrzebujemy dziewczęcych rzeczy. Daj spokój, i tak się znajdą.
Tak, Amelka ma piękne rzeczy. Byłoby szkoda, gdyby się zgubiły.
Ginny powiedziała to tak dziwnie, jakby chciała zabrać moje rzeczy. Muszę ją mieć na oku. A w czasie, gdy będę śledzić Ginny, przygotuję swój sekretny pokój. Uch, trochę tu gorąco. Uff. O, dobrze, że wzięłam chusteczki i wentylator. Tyle muszę znosić przez przyjaciół złodziei.
Dobra, dość siedzenia w domu, chodźmy na dwór. Ginny, idziesz z nami?
Nie, na razie zostanę tu.
Jak chcesz.
Co jest w torebce Ginny? Na pewno chowa tam moje rzeczy.
A dlaczego właściwie namiot stoi tutaj? Od dawna tu stoi, nocowaliśmy w nim i nikomu nie chciało się go zwinąć. Racja, to było tak dawno temu, że zapomniałem. A, lepiej nie zwracać na niego uwagi, jak nie chcesz go składać. Rozumiem, odejdźmy od niego daleko.
Uff, prawie mnie przyłapali. Dobrze, że chłopcy są tacy leniwi. Ginny na pewno chowa moje rzeczy w swojej torebce, ale potrzebuję dowodu.
Tak, Amelka wyjechała, więc będę musiała spędzić trochę czasu z chłopakami. Do bani.
Łap!
A, co, idziemy się kąpać?
Nie, najpierw chcę się poopalać, a potem może popływam.
Ale ty jesteś nudziara.
Sami jesteście nudni, Amelka by mnie zrozumiała.
O, Ginny udaje, że za mną tęskni, ale naprawdę ukrywa w torebce skradzione rzeczy. Nienawidzę siedzieć w śmieciach. Potem posprzątam.
Nie mogę tam być z chłopakami, są tacy głośni. Położę się gdzieś. Tutaj. Do tego czasu nie rozłożono jeszcze namiotu? Och, chłopacy przesadzają, to totalne świństwo. Ja im zaraz dam.
No i tyle, odkryją mój sekretny pokój.
Chłopcy, chodźcie, zaraz wam coś pokażę.
Już dawno zapomnieliśmy o tym namiocie.
Aha, aha, bo wam uwierzę.
Uspokój się, namiot stoi tam, gdzie stał. Nie widziałem go od tygodnia.
Chodźcie za mną. Nie chodzi o namiot, zamieniacie nasz dom w wysypisko śmieci. To już bezczelność.
To nie nasze. Jeszcze pół godziny temu przy namiocie było czysto. Dziwne.
Leo, powiedziałeś, że nie widziałeś namiotu od tygodnia.
No, po prostu zapomniałem.
Jeśli to nie wy, to skąd się wzięły te opakowania po cukierkach?
A może w tym czasie zamieszkał tam bezdomny i zajada się tam cukierkami?
Jaki bezdomny, żartujesz sobie?
Sprawdźmy to.
Dobrze, no to sprawdźmy. Widzicie, nie ma tam żadnego bezdomnego, więc sprzątajcie to.
Ty też musisz sprzątać.
Uff. Ledwo udało mi się uciec. Teraz muszę znaleźć nowy sekretny pokój.
Dobrze, już posprzątajmy razem. No do roboty!
A, oto torba Ginny. Teraz ją sprawdzę. O kurczę.
Z tymi chłopakami w ogóle nie idzie się dogadać.
Uff, w ostatnim momencie przypomniałam sobie o tym sekretnym pokoju. Tylko jest tu ciemno. Tak o wiele lepiej. Kontynuujmy obserwację.
Jak Amelka mogła zostawić mnie samą z tymi ignorantami?
A jak ty mogłeś ukraść moje rzeczy?
Lepiej pójdę się położyć i odpocząć, żeby oni mi nie przeszkadzali.
Nie, Ginny, tylko nie idź do sypialni. Cholera, teraz będę musiała tu siedzieć cicho jak myszka.
Opiszę swoje przeżycia w pamiętniku i to poprawi mi humor.
Tak. Drogi pamiętniczku, dzisiaj mam zły dzień. Moja przyjaciółka oskarżyła mnie o kradzież, a potem odjechała. Mogła mnie chociaż wziąć ze sobą.
To koniec. Teraz już na pewno po mnie.
Kto tu jest?
Łap!
Chłopcy, chłopcy!
Co jest? Prawie złożyliśmy namiot.
Boże, zapomnijcie o tym namiocie, ktoś jest w sypialni.
A kto tam może być?
Nie wiem, sprawdźmy razem.
Ginny, ale z ciebie tchórz, boisz się każdego szelestu.
Chodźmy razem i upewnijmy się, że tam nikogo nie ma.
Masz szczęście, że jesteśmy dżentelmenami, co Leo? Aha.
No to chodźmy, dżentelmeni. Jest w szafie.
Kto? Bezdomny z namiotu? Sprawdźmy to. Niewidzialny bezdomny znowu zniknął.
Dziwne.
Co dziwne, to tylko torba.
Amelia zabrała tę torbę ze sobą do swojej babci.
A może to była podobna torba?
Nie, Amelia ma tylko jedną taką torbę.
No to zmieniła zdanie i wzięła inną torbę. Co za różnica? Ta, Ginny, co ty w ogóle wymyślasz?
A gdzie moja torebka?
Ty i Amelka jesteście wkurzające z tymi rzeczami. Tak, gubicie rzeczy i obwiniacie innych.
Dobra, może zostawiłam ją gdzieś indziej.
Poszukaj tego.
Najlepszy sekretny pokój jest pod schodami. Dobrze, że zdołałam tu dotrzeć. Wzięłam torbę Ginny, ale zapomniałam zabrać swoją torbę z przydatnymi rzeczami. Cóż, jeśli moje rzeczy będą w torbie Ginny, to nie będę musiała już więcej się ukrywać. Nie ma tu żadnej z moich rzeczy. Czyli myliłam się, podejrzewając Ginny?
Łap. No i co, znalazłaś swoją torebkę?
Nie, moje rzeczy zniknęły tak jak rzeczy Amelki.
Prędzej czy później twoja torebka się znajdzie. A może w naszym domu grasują duchy?
Jakie znowu duchy? Oszalałeś?
Max najwyraźniej próbuje zrzucić winę na duchy. Wygląda na to, że mam nowego podejrzanego. Jestem głodna, a wszystkie smakołyki są w mojej torbie. Jak mogłam nie wziąć mojej torby? Dobra, może tutaj coś jest. Właśnie, lodówka. Mogło tam coś zostać od ostatniego razu. O, nieźle. Super, jest pół arbuza, Fanta, ekstra. Nie, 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 tylko nie to. Chciałabym mieć tu powerbanka, ale jest w torbie.
Może w torbie Ginny jest powerbank albo ładowarka?
Nie, Jeśli szybko na coś nie wpadnę, mój plan się nie powiedzie. Myśl, Amelko, myśl. Właśnie, jeśli Ginny nie jest podejrzana, to może zostać moją asystentką. Genialne!
Halo, Amelia, hej! Jak się masz? Jak tam twoja babcia?
Widzisz, Ginny? Nie jestem u babci.
Jak to? Mówiłaś, że będziesz u babci. Gdzie jesteś?
Jestem w domu, w sekretnym pokoju, pod schodami.
No i jak to wyjaśnisz?
No rozumiesz, próbuję znaleźć złodzieja moich rzeczy, ale ty już nie jesteś podejrzana.
Torba. Ty nie znalazłaś złodzieja, ale ja tak.
No, źle zrozumiałaś. Ja po prostu... Przepraszam, że ci nie uwierzyłam.
Proszę, o to, o co prosiłaś.
Dziękuję. A, i jeszcze jedno. Powinnaś mi pomóc. Śledzić chłopców.
Nie ma mowy, Amelka. Powiedzieli, że nic nie zabrali.
Ale moje rzeczy zniknęły.
Amelka, ty rób co chcesz, ale ja nie będę szpiegować swoich przyjaciół.
To przynajmniej mnie nie wydaj, okej?
Dobra, nie wydam cię. Starczy, idę się opalać.
Jeszcze raz dziękuję za powerbanka.
Ginny, gdzie byłaś? Szukaliśmy cię wszędzie.
Szukałam swojej torby.
No, wiedziałem, że się znajdzie. Tak więc to nie był duch?
Nie sądzę, żeby jakikolwiek duch chciał mieszkać w naszym domu. Mamy ciągle bałagan przez was.
Na zewnątrz jest mało kamer i dźwięk jest słaby. Nie mogę ich śledzić.
Amelka, co znowu?
Możesz sprawić, żeby chłopcy przyszli do domu?
Mówiłam ci już ze sto razy, ja ci pomagać nie będę.
Rozłączyła się. No cóż, wygląda na to, że będę musiała wyjść na zewnątrz. A szkoda, ten pokój jest taki wygodny. Chłopcy są teraz przy basenie, co znaczy, że mam czas, żeby wyjść.
Może poprosimy Ginny, żeby zrobiła nam mojito? Nie będziemy jej prosić, napijemy się wody.
O, chłopcy, cześć, a co to robicie?
Idziemy pić wodę. A co?
O, tak sobie.
Jak to nic ważnego, to nie zatrzymuj nas. Mam w ustach Saharę.
Pozwólcie, że zrobię wam koktajle.
Zrobisz nam koktajle? A z jakiej okazji?
O, tak po prostu.
Jak chce zrobić koktajle, to niech robi. Chodźmy, Max.
A to mój kolejny sekretny pokój. Dobrze, że Ginny mnie kryła. Tak. A gdzie są nasi chłopcy?
O, cześć, Ginny. Dzięki, że mnie kryłaś, prawie mnie przyłapali.
Amelka, to był pierwszy i ostatni raz.
Ginny, nie złość się.
Przez ciebie muszę zrobić chłopakom koktajle, każdemu po trzy.
To właśnie znaczy najlepszy przyjaciel.
Mój najlepszy przyjaciel ostatnio podejrzewał mnie o kradzież.
Ginny, czy mogłabyś postawić mini mikrofon przy basenie? Muszę słyszeć, co mówią chłopcy.
Nie, powiedziałam, że nie będę robić takich rzeczy.
Dobrze, możesz chociaż poduszkę przynieść?
Dobrze, poduszkę mogę przynieść.
Ginny, jesteś najlepsza! Gdzie Max chowa moje rzeczy?
Ginny, czy mi się wydawało, czy z kimś rozmawiałaś?
Oczywiście, że ci się wydawało. Dobra, nie zmyślaj, jestem zajęta.
Zdecydowanie widziałem, że z kimś rozmawiała. Może z tym bezdomnym? Myślisz, że ukrywa się w samochodzie? Chodźmy sprawdzić. Ej, bezdomny, wiemy, że tu jesteś. Otwieraj! Dziwne. Byłem pewny, że tu jest. Kurczę, nie ma tu żadnych bezdomnych. Na to wychodzi. Dobra, chodź popływać. Ta, chodźmy.
Uff. Było niebezpiecznie, prawie mnie wykryli. Ginny, chłopcy mnie prawie odkryli.
Wiesz, że jestem przeciwna temu pomysłowi.
Daj to tu.
Więc nie przestaniesz.
Nie przestanę, dopóki nie dowiem się, kto ukradł moje rzeczy.
Jak chcesz.
Dobra, Max, dalej, wygadaj się, gdzie są moje rzeczy. Kurczę, w ogóle nic nie słyszę.
Gdzie? Tutaj! Łap, dawaj, rzucaj! Aj!
Nie no, ale gdzie się podziały rzeczy Amelki?
Ginny, ty znów o tym? Powiedzieliśmy, że nie chcemy o tym gadać. Nie chcemy sobie łamać tym głowy.
Tak, dobra, dobra, milczę.
No nie, moje śledzenie stanęło w martwym punkcie. Muszę znaleźć sekretny pokój gdzieś bliżej basenu.
Tak. Tu też ich nie ma. Niemożliwe, żeby rzeczy po prostu sobie zniknęły. Przeprowadzę własne śledztwo. Bez żadnego nadzoru.
Opa, a dokąd idziesz?
Wymyśliłam dla siebie nowy sekretny pokój. Będzie mi bardzo wygodnie mieć stamtąd oko na chłopców.
A, rozumiem. A ja chciałam spytać, gdzie były twoje rzeczy, zanim zniknęły?
Klapki były przy wyjściu, a reszta zaś na półkach. A co?
A, rozumiem, rozumiem. A nic, tak sobie pytam.
Ginny, pomóż mi tam przejść.
Nie będę zawracać sobie głowy twoimi głupotami.
Nie musisz, po prostu idź na basen, a ja schowam się za tobą.
Dobrze, ale jeśli coś się stanie, nie będę cię kryć.
Dobrze, tylko narzuć na plecy. Oto.
Dobra, rzucaj! Łap! Nie tak! No, dawaj! A! <laughs> A, zimna!
Trzeba było od razu się tu schować. To idealne miejsce.
Tak, widzę włosy. Tu też są jakieś włosy. Przeprowadźmy eksperyment śledczy. Tak, zobaczymy, co się z nimi stanie.
Kiedy Max pęknie?
Max, chodź tu na chwilę. Co, widziałeś ducha? Cicho, ktoś jest pod zjeżdżalnią. Co ty mówisz? To chyba ten bezdomny. Ten bezdomny to ninja, ciągle się przed nami kryje. To straszne, przeraża mnie. Chodź, zajrzymy tam. Chodź, tylko nie daj nic po sobie poznać. Kumam.
O czym oni tam mówią?
Może powiemy o tym Ginny? Ginny, tam coś jest! Znaleźliśmy bezdomnego!
Nie rozpraszajcie mnie!
A co takiego ważnego robisz?
Przeprowadzam eksperyment śledczy.
Co?
Na pewno nie zrozumiesz.
Ginny, a tam jest bezdomny, musimy wiedzieć, co robić.
Boże, chłopcy, dlaczego jesteście jak dzieci? Odstraszcie go i tyle.
Dobra, nastraszmy go. Chodź, mam pomysł.
No i proszę. A teraz zobaczymy, co się stało z okularami. Niemożliwe. Czy Max miał rację i w domu pojawił się duch? Tak, co to jest? To rude włosy?
Kiedy tylko tu przyszłam, chłopcy postanowili odejść. To jakiś żart?
Dobra, rozbujamy zjeżdżalnię. Jak tylko wyjdzie, to strzelamy wodą, rozumiesz? Rozumiem. Dawaj, zróbmy z tego prawdziwy ekstremalny aquapark. Dawaj!
Co jest? Nie podoba mi się to! O nie, zaraz spadnie na mnie zjeżdżalnia! Muszę stąd wyjść!
Co wy robicie?
Amelka? Amelka? A ty nie powinnaś być u babci? Myśleliśmy, że na naszym podwórku zamieszkał bezdomny.
To nie bezdomny, tylko ja.
Teraz wszystko jest jasne. A dlaczego się tu ukrywasz?
Śledzę was, żeby znaleźć zaginione przedmioty.
I co? Gdzie wasz bezdomny?
Hej!
O, Amelka! Jak dobrze, że wróciłaś od babci. Właśnie znalazłam twoje rzeczy.
Znalazłaś i ktoś je ukradł, tak?
Tak, miałaś rację, mamy złodzieja w domu.
I kto to?
Chodź, sama się przekonasz.
Jak tylko dowiem się, kto jest złodziejem, natychmiast wyrzucę go z domu i nie będę się z nim przyjaźnić.
Nie sądzę.
Nic z tego nie rozumiem.
To Mati ukradł wszystkie rzeczy.
Mati? Jak mogłam od razu nie zgadnąć?
Po prostu chciał się pobawić.
Amelka, i co, zadowolona?
Ziomki, przepraszam, że wam nie wierzyłam.
Spoko, ja nawet sam sobie czasem nie wierzę.
No cóż, skoro znalazły się już wszystkie rzeczy, teraz możemy spokojnie odpocząć.
Tak, szkoda, że spędziłam pół dnia na szpiegowaniu moich przyjaciół.
Ale teraz wiemy, że byłabyś dobrym szpiegiem.
To na pewno.
I oto koniec tego filmu. Ziomki, mamy nadzieję, że dacie nam lajki, bo jest to dla nas najlepsza nagroda.
A jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to czas to zrobić. Wszystkim pa
Pa, pa,
Wszystkim pa pa pa
pa pa
pa,
pa!
pa!
pa!